Ja w swoim imieniu chciałbym oczywiście podziękować wielu, wielu i przy ogromnie wielkiej ilości osób, chciałbym podziękować obecnemu Składowi Rady za poparcie, za udzielenie absolutorium. Nie mogę zapomnieć o, również o osobach, które uczestniczyły w obradach jeszcze z poprzedniej kadencji, a dzisiaj te osoby są oczywiście nieobecne, bo mówimy tutaj o sprawozdaniu roku 2014 i również duży pokłon, pokłon, podziękowanie dla tych wszystkich osób, które dzisiaj zasiadają i osób, które kiedyś zasiadały w stosownej Radzie, a bardzo czynny udział brały w podejmowaniu stosownych działań, a zwieńczeniem tych działań jest to sprawozdanie i te wszystkie rzeczy, które zostały zrobione dla mieszkańców, dla nas, dlatego żeby nam się w naszej gminie działo lepiej, żyło lepiej i żeby było ogólnie zdecydowanie dobrze. I myślę, że również w składzie tejże Rady każdego roku budżetowego będziemy podejmować tak naprawdę decyzje przemyślane oddolne, od społeczne, że będziemy zawsze mogli tylko w takiej i nie innej sytuacji się spotykać i takie decyzje podejmować. Ja jeszcze raz serdecznie dziękuję wszystkim obecnym, bo nie wymieniłem tu osobowo, ale nie mogę wymienić osobowo, muszę podziękować wszystkim, dziękuję bardzo realizację wykonania budżetu i sądzę, że ten rad będzie jeszcze lepszy. Nie tylko jaka będę w kanale zadania o w budżecie, ale również pan wrócić i coś więcej dlatego, że <coughs> bardzo mieszkańców i Jeszcze coś rady. więcej. Właśnie. Dobrze, jak chwę dobrze ciągnie, to jeszcze trzeba. Pani Renko, ja serdecznie dziękuję, ale pozwólcie Państwo, że zapomniałem o jeszcze, o jeszcze kilku osobach. Ja wspomniałem tutaj o nas wszystkich, o samorządowcach, ale nie mogę tak jak pani Irenka mnie tutaj Przeciwa, zapomnieć również o pracownikach. Nie mogę zapomnieć o pracownikach, bo to co przekłada się na sprawozdanie, na działalność wójta, jest poparte przeogromną ilością pracy naszych pracowników administracji i nie tylko administracji, również tych pracowników, którzy są pracownikami stałymi sektora powiedzmy technicznego i również te, te osoby, które zasilają nasze grono jako pracownicy interwencyjni, a oni przekładają swoją dobrą wolę pracę na to, co widzimy w terenie od chodnika, od położonej kostki, od wygrabionego placu, od skoszonych odcinków drogowych. Dlatego również serdeczne podziękowanie dzień. dla całego grona administracji, pracowników i wszystkich osób zaangażowanych oraz wszystkich tych osób, które dzień. wspomagają nas telefonem, upomnieniem, dobrym słowem i tylko tym mogę powiedzieć. Dziękuję. Dzień Panie dziękuję wójcie, w imieniu Rady, Pani Radnych i Panów Radnych Chciałem pogratulować wykonania budżetu i chciałem powiedzieć, że y, bardzo dużo Bóg mówi, ale jeszcze więcej robi. Niech nie, tak, nie tak stanie, Gratuluję pani. Postaram się panu nie przyjęcie Proszę bardzo, ja również pozwolę sobie starym zwyczajem tak się przyjęło jeszcze od poprzedniej kadencji, że również dla pani, na ręce pani skarbnik składam stosowne kwiaty, stosowne bo. Poza moją osobą jest wiele osób, które reprezentują samorząd, ale dzięki przeogromnemu zaangażowaniu, przeogromnej odpowiedzialności finansowej, bo ja bym mógł zrobić więcej. Nie chciałbym obiecywać, tak jak ja kiedyś powiedziałem, że odchodzimy od obietnic. Jest tylko możliwe do zrealizowania w odpowiednim czasie po zabezpieczeniu środków finansowych. Nad tymi środkami finansowymi <laughs> czuwa pani, pani skarbnik, pani Irenka grono, grono pra, pracowników zarówno księgowości, jak i podatków. Dlatego jest to jedna z kolejnych osób, która, która ma przeogromną wiedzę, tą wiedzę przekłada na to, co Państwo dostajecie w dokumentach, na to, co dzieje się w samorządzie. Również na ręce Pani Ręki, a za pośrednictwem Pani Ręki na ręce wszystkich pracowników chciałbym złożyć serdeczne podziękowania i oby nigdy sił Pani ręce nie zabrakło również. Dla całego grona pracowników. Dziękuję Pani ręko i życzę wszystkiego dobrego. Wspomniałem o pracownikach, skoro wspomniałem o